A, widzę, że pan również uzdolniony jest muzycznie. Pan gra?
Tak, dużo. Gram, troszkę gram.
Mhm.
Akurat
Czyli tutaj jest cela, w której mieszkacie w trójkę, również zaopatrzona w sprzęt telewizyjny.
ma każdy telewizor, no u nas tak jest, no. Troszkę gram, troszkę się angielskiego uczę, troszkę w tenisa, tak wie pan, że po prostu no, żeby nie było to tylko takie, no, taki czas, który po prostu tak jałowo, tylko po prostu, żeby jak najwięcej go wykorzystać.
Może nam pan coś zagrać?
No w tej chwili nie ma tego, prądy.
Aha, nie ma prądu, tak? A również pan pracuje, powiedział pan, w radiowęźle więziennym, tak?
Tak.
Mhm. Pan prowadzi jakieś audycje tam?
Znaczy są koledzy redaktorzy, po prostu, którzy prowadzą audycje, no i my je po prostu emitujemy, a jeśli trzeba, to tam jakieś tak coś, tak, znaczy takim technikiem radiowęzłowym, coś tam wyemitować, takie sprawy.
Mhm. Jest pan realizatorem.
I bo jest kolega, który po prostu prowadzi audycje takie, on od tego jest, książkę czyta i audycję prowadzi. My temu pomagamy, jak możemy, tak mu po prostu pomagamy. No. Ale on jest głównie za to odpowiedzialny. No bardzo fajna praca, także zadowolony jestem z pracy.